Amerykański Instytut Gemologiczny, czyli GIA, niedawno zbadał niezwykły naturalny klejnot. Dwubarwny diament. Dwubarwny, różowo-bezbarwny. O masie 37,41 karata, czyli naprawdę spory. Kamień został odkryty w kopalni Karowe w Botswanie. Zaledwie kilka dni po wydobyciu trafił już do laboratorium GIA i już pierwszy rzut oka ujawnił niezwykłość. Wyraźną linię podziału między częścią różową a bezbarwną. Ten rzadki efekt, słuchajcie, to nie magia, a geologia. Geologiczna historia w czystej postaci. Naukowcy uważają, że różowy kolor powstał w wyniku odkształcenia plastycznego, stresu i ciśnienia, które miliony lat temu zmieniły strukturę krystaliczną diamentu. Początkowo cały kamień był, wszystko na to wskazuje, prawdopodobnie bezbarwny. Dopiero ruchy skorupy ziemskiej, prawdopodobnie formowanie łańcuchów górskich, sprawiło, iż uległ on plastycznej deformacji, przybierając różowy odcień. No i kiedy już taki był różowy, to tak dokładnie nie wiadomo, co się stało, ale wszystko na to wskazuje, że ta bezbarwna część uformowała się później, czyli na samym końcu. Ten dwukolorowy diament to nie tylko piękno, to dowód geologicznego napięcia pomiędzy czasem, ciśnieniem i naturą, zapisany w krysztale sprzed milionów lat. To doskonały materiał do badań i poznania specyfiki powstawania tak pięknej barwy, jakim jest róż w diamentach. Dziękuję za dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, polub, udostępnij. Dzięki za wszystkie kawy. Zapraszam na kolejny film.